Cześć, z tej strony B123 i witam Was w kolejnym odcinku z serii Starcia Królów. I dziś dwóch władców, Hjalmar an Craite, czyli jeden z opcjonalnych królów Wysp Skellige, w jednym z zakończeń Wiedźmina 3 Dziki Gon, kontra Arkuz, król Północy, występujący w Kingdom Rush Vengeance, czyli w czwartej części naszej serii. No oczywiście porównamy tych władców w tych kategoriach, jakie miałem, jakie były po prostu na odcinkach do tej pory i jeszcze ewentualnie wykorzystam waszą propozycję, by po prostu zastanowić się, który z tych władców lepiej by poradził sobie w jakichś jeszcze sytuacjach dodatkowych. No i na początek przedstawimy niejako obie postaci i przyjrzymy się po prostu obu królom jako jednostkom. No i zacznę od Arkuza, króla Północy, który głównie bazował jednak na swoich dość silnych sojusznikach i jednostkach. Sam, mimo że jest bardzo postawnym mężczyzną i raczej powinien być dość dobrym wojownikiem, no nie wykazał się za bardzo jakimiś takimi specjalnymi umiejętnościami. Okej, taktyczny odwrót po zajęciu stolicy przez Weznana nie był zły, ale on tak bardzo opierał się na tym, że Jokul za niego wszystko zrobi. No i poległ oczywiście, gdy okazało się, że Weznan poradził sobie z Jokul. No i generalnie Arkuza walczącego jako tako nie widzimy, mimo że jest to dość potężny wojownik z wyglądu i wzorowany jest też na stoiku ważkim z Jak wytresować smoka, przynajmniej z wyglądu, a tamten był liderem, który walczył razem ze swoimi wojownikami na polu bitwy, co było chociażby pokazane w pierwszej części tego filmu. Natomiast na samego Arkuza tak walczącego nie widzimy. Dowodzi on wojskami, to fakt, ale no nic poza tym. Hjalmar z kolei to przedstawiciel rodu an Craite, syn Kracha oraz brat Cerys. Jest on właściwie urodzonym wojownikiem i zawsze walczył w pierwszej linii. No i też może dokonać opcjonalnie w samej grze dwóch takich dość sporych osiągnięć. Pierwsze ma miejsce podczas zadania Władca Undvik, kiedy to Geralt z Rivii i opcjonalnie łucznik Folan, a także Wigi, zwany Pomyleńcem, pomagają Hjalmarowi pokonać lodowego giganta, który jest tym tytułowym władcą Undvik i który właśnie przegnał wszystkich mieszkańców z wyspy wraz z pomocą syren, które mu służyły.
Także no, pokonanie lodowego giganta było dość sporym osiągnięciem. Hjalmar zostaje nazwany pogromcą giganta. A drugie takie osiągnięcie, jakie może osiągnąć też z pomocą naszego Wiedźmina, czyli Geralta z Rivii, to rozwiązanie po prostu problemu z Wildikarlami. Kiedy to wraz z Wiedźminem udaje się do wsi Fornhala, która jest siedzibą właśnie tych ludzi, którzy potrafili zamienić się w niedźwiedzie. No i Hjalmar trochę w swoim stylu niestety rozwiązuje ten problem, czyli po prostu pokonuje wszystkich przeciwników, ale niekoniecznie jest chętny, żeby poprowadzić śledztwo dalej i udowodnić, że to nie była tylko wina właśnie tych Wildakarlów, a ktoś za nimi stał, ktoś ich do tego przekonał. No jak ktoś grał w grę, wie oczywiście, że jest to Birna Bran, czyli wdowa po poprzednim królu. Ale generalnie Hjalmara widzimy, jak walczy sam. Jeśli mu nie pomożemy z kolei, to jest też pierwszym, który rusza na wojska Nilfgaardu ze swoimi drakarami, ze swoją częścią floty. Także no Hjalmar jest bardzo porywczy, ale pasuje właśnie on do wyspiarzy, jest takim królem, którego raczej wyspiarze by chcieli mieć. Natomiast jego dużym plusem jest to, że nie boi się stanąć wraz ze swoimi ludźmi w pierwszej linii na froncie. Arkuz, no niby wydaje się, że też taki powinien być, ale jakoś tego w samej grze po prostu nie widzimy. Także no tutaj możemy tak gdybać. Dlatego no jeśli miałbym przyznawać punkty, chyba bym się bardziej skłonił do Hjalmara. Następnie ocenić możemy wojsko lądowe. I tu zdecydowanie wygrywa wojsko Arkuza. I jedni i drudzy mają w swoich szeregach potężnych wojowników, natomiast ogromną przewagą Arkuza jest to, że w jego zastępach mieliśmy też bojowe niedźwiedzie, wywerny, smoki, także naprawdę potężne istoty, które stanowią znaczącą przewagę, jeśli mielibyśmy mieć konfrontację północy z wyspami Skellige. Kolejna kategoria to flota. No i tutaj z kolei mamy w drugą stronę taką dysproporcję. Tak, wojska Arkuza miały drakary, miały statki. Widzimy to chociażby w jednej z misji, gdzie na drakarze przybywają berserkerzy. Natomiast możemy, myślę, spokojnie założyć, że flota Skellige była dużo, dużo większa, tych drakarów mieli dużo więcej i zdecydowanie lepiej sobie na morzu radzili. No też mieli większy potencjał, tak? No z wyspy to była jedyna droga morska, by dostać się właśnie na kontynent. Natomiast północ Korzystała z tych drakarów, by pewnie jakoś się przemieszczać po prostu na inne sposoby. Natomiast mieli bardzo dobre połączenie lądowe i do Królestwa Krasnoludów, i do Linyrii, i pewnie jeszcze do kilku innych miejsc. Także no tutaj bardziej te morze na środku mogli pokonywać za pomocą drakarów i gdzieś tam jeszcze na północy za ich pomocą się przemieszczać, ale wydaje mi się, że tutaj Skellige ma zdecydowaną przewagę. Kolejną kategorią, jaką biorę pod uwagę w tych odcinkach, jest gospodarka i rozwój taki wewnętrzny państwa. No i w Kingdomie właściwie nie mamy za dużo informacji, aczkolwiek no tutaj wydaje mi się, że jednak to, że się rozwijało, że mieli jakieś tam zasoby i tak dalej, to trochę zasługa handlu. Ewentualnie może też prowadzili jakieś rajdy. No bo wiemy, że północ w Kingdom Rush jest dość nieprzyjaznym terenem, raczej takim, gdzie nie da się za bardzo nic zrobić specjalnego. Wszystko jest skute lodem, mamy dość dużą pokrywę śnieżną. Natomiast jeśli chodzi o wyspy Skellige, no to jeśli porównywałbym tutaj Arkuza z Cerys, no to otrzymałaby punkt oczywiście władczyni Skellige, która w tą gospodarkę poszła. Natomiast Hjalmar idzie w zdecydowanie innym kierunku niż poszłaby jego siostra, ponieważ po prostu zwiększa on intensywność rajdów i plądrowania właśnie tych nabrzeżnych terenów Cesarstwa Nilfgaardu. I tam na tych rajdach zdobywa różne jakieś skarby, łupy. Natomiast też sam klimat wysp nie jest jakiś specjalnie sprzyjający, żeby prowadzić rozwój jakiejś tak gałęzi gospodarki. Nie ma aż tak dużo miejsca, gleby nie są tak żyzne w sporej ilości miejsc. Mamy bardzo dużo gór, skał, także no jest to dość ciężki też teren, tak samo jak mroźna północ w Kingdomie właśnie. Następnie mamy zadowolenie społeczeństwa. I wydaje mi się, że tutaj też będzie całkiem podobnie, ponieważ Arkus mimo wszystko jest liderem, który jest lubiany przez swoich poddanych. Wojsko mieszkańców północy jest silne, jest jeszcze wzbogacone właśnie o te bestie jak smoki i wywerny. Sama północ ma dość dobre położenie względem swoich sojuszników. Na wschód mają potężne Królestwo Krasnoludów, na taki południowy zachód oczywiście jest Linyria, także tutaj położenie jest naprawdę dość korzystne, no nie licząc tego, że same tereny, które oni zamieszkują, są słabe, ale generalnie myślę, że raczej mieszkańcy północy czuli się na swoich terenach całkiem nieźle, byli przyzwyczajeni do panujących tam warunków klimatycznych. Jak do tego się dostosowali, wiedzieli jak tutaj żyć, no to myślę, że raczej więcej im do szczęścia nie było trzeba.
Jeśli chodzi natomiast o Wyspy Skellige pod rządami Hjalmara, to tak jak w przypadku objęcia rządów przez jego siostrę Cerys, mamy jedną dość sporą grupę niezadowolonych, która akurat zostaje przekonana, że tak powiem. Oczywiście największym przeciwnikiem rządów zarówno Cerys, jak i Hjalmara, co go wręcz wprowadziło w ogromną wściekłość, jest Lugos Szalony, czyli lider Jarl klanu Drummond. Natomiast na rozmowę z nim idzie Myszowór, do którego po jakimś czasie dołącza Geralt z Rivii. Rozmowa nie przebiega tak, jakby pewnie sobie wyobrażali i Lugos po prostu ginie w walce z druidem i z Wiedźminem. Tak samo jak oddziały stacjonujące w Kaer Muire, czyli jego fortecy. No i generalnie po Lugosie rządy obejmuje członek jego rodziny, który nie jest tak silnym liderem, nie jest osobą z tak twardym charakterem i wojna domowa, która wybucha na wyspach Skellige, dość szybko zostaje wygrana przez obecnego władcę i jego zwolenników. Dlatego no potem widzimy właśnie, że jednak to zadowolenie społeczeństwa wzrasta, bo przeciwnicy po prostu zostali wyeliminowani. Kolejną kategorią, którą ocenię, jest stolica królestwa. Stolica państwa. Stolicą Mroźnej Północy Królestwa Arkuza jest oczywiście ta główna wioska, gdzie mamy dość dużo domów, mamy jakieś pewne umocnienia, ale generalnie no zostaje ona przejęta przez wyznane jego mroczną armię. Nie wiemy, czy wioska ta miała jakieś mury, czy może tylko palisady, czy może w ogóle nie była otoczona jakimiś fortyfikacjami. Może być położona troszeczkę wyżej w górach delikatnie, natomiast i tak ten teren jest dość płaski, bo widzimy, że dużo mamy tutaj domów, raczej taka ta zabudowa jest dość dogęszczona. Natomiast wydaje mi się, że jednak stolica Królestwa Hjalmara wypadnie tutaj dużo lepiej. Stolicą Wysp Skellige, stolicą tego państwa jest miasto portowe Kaer Trolde. Oczywiście z potężną warownią umiejscowioną w górach. No i jest to naprawdę duży ośrodek handlowy, największy na wyspach Skellige. W samej grze może nie oddaje ta wielkość Kaer Trolde aż tak bardzo, nie widzimy aż takiej potęgi tego portu i tego, że było tam dość sporo też handlu i tak dalej. Natomiast generalnie był to bardzo ważny ośrodek, spory ośrodek, także tutaj pozycja tego portu była naprawdę dość wysoka. No i właśnie jeszcze o zamku samym warto też powiedzieć słów kilka.
Sam zamek Kaer Trolde, siedziba królów, był naprawdę potężną warownią, do której nie było wcale się tak łatwo dostać, co oczywiście sprzyjało obrońcom w obronie. No bo przecież ze statków podczas ataku nie damy rady raczej tak dobrze wystrzelić z katapult pocisków, by trafić. No tutaj mamy właśnie zbocza góry. No i też całkiem wysoko jest położony ten zamek. Prowadzą do niego trzy właściwie wejścia. Mamy takie schody. Mamy taką specjalną jakby ala windę. No i mamy jeszcze też takie przejście naokoło przez most, a potem przez takie przejście wydrążone w górach, taki tunel. I potem kolejny most prowadzący już bezpośrednio do tej głównej części zamku. Oczywiście sama forteca pełna była strażników, którzy byli gotowi jej bronić. Także naprawdę walory obronne w zamku Kaer Trolde są bardzo, ale to bardzo dobre. I tutaj jeśli chodzi o stolicę, no to Kaer Trolde zdecydowanie wygrywa z wioską Nordlingów. Kolejna kategoria to pozycja na świecie i wydaje mi się, że tutaj mogło być jakoś podobnie. Chociaż może w sumie nawet Królestwo Północy, no przepraszam, właśnie to Królestwo Północy, ta Mroźna Północ, żeby tutaj nie mylić z Królestwami Północy z Wiedźmina, no to wypada chyba w porównaniu z innymi państwami, niekoniecznie muszą to być królestwa, z Kingdom Rush gorzej niżeli Wyspy Skellige na tle innych państw w Wiedźminie. Wydaje mi się, że jakbyśmy zrobili ranking, no to Mroźna Północ Arkuza byłaby niżej w Kingdomie w rankingu niż Wyspy Skellige w rankingu w Wiedźminie. Także no tutaj jak mamy takie potężne państwa jak Krasnoludy, Armia Weznana i te jego ziemię, czy jakieś różne armie nieumarłych, te bastiony nieumarłych, Lorda Blackburna, Wasila, Saurian, oczywiście Linyrię, elfy, elfy Zmierzchu, no to tutaj Mroźna Północ byłaby dość nisko w porównaniu z nimi. Natomiast wyspy, właśnie. Wyspy oczywiście mają bardzo dobrych wojowników, natomiast no same wyspy Skellige w porównaniu z niektórymi państwami są malutkie. Nie mają takiego potencjału w pewnych właśnie gałęziach rozwoju i taka Redania, no Nilfgaard przede wszystkim są dużo, dużo silniejsze niż Wyspy Skellige. Natomiast Wyspy Skellige myślę, że w top 10 państw w Wiedźminie pod względem właśnie potęgi mogłyby być. Północ Arkuza raczej niekoniecznie. Zważając, że mamy jeszcze takie państwa jak Hammerhold, którego jeszcze nie wymieniłem, i jeszcze, nie wiem, Anurianie ze swoją wyspą nawet wydają się dość potężni, dlatego no tutaj jednak chyba w pozycji na świecie Wyspy Skellige wypadają dużo lepiej.
Następnie mamy sukcesy na frontach. I w przypadku naszego władcy z Kingdom Rush, no to tutaj sytuacja jest dość prosta. Arkuz, mimo iż jego oddziały przygotowały dość dobrą obronę, która naprawdę stawiała opór, dzielnie walczyła, no to musiał uznać wyższość sił Weznana, Mrocznej Armii Weznana i północ upada. Może w Alliance uda im się odzyskać niepodległość, natomiast na chwilę obecną są to ziemie pod wpływami właśnie Czarnoksiężnika. W przypadku Wysp Skellige tutaj powinienem to rozbić na kilka różnych wariantów. Bardzo dużo zależy od tego, jak potoczy się sytuacja Nilfgaard kontra Królestwa Północy. Od tego niesamowicie dużo zależy. Jeżeli wygra Nilfgaard, Radowid zostaje pokonany, Dijkstra tak samo, a Temeria staje się lennikiem cesarstwa, no to wiemy, że kolejnym celem Nilfgaardu będą oczywiście Wyspy Skellige. I jeśli Nilfgaard będzie mógł się w 100% skupić na Wyspach Skellige, a dodatkowo jeszcze Hjalmar swoimi rajdami i najazdami będzie ich prowokował, no to myślę, że tutaj raczej flota Nilfgaardu swoją chociażby liczebnością wyspiarzy mogłaby pokonać. No i tutaj mamy podobną sytuację jak z Arkuzem wtedy. Natomiast trzeba też rozważyć inne warianty. Drugi to, kiedy Radowid pokonuje właśnie Nilfgaard, a Hjalmar swoje rajdy kontynuuje. No to tutaj też niby mógłby prowokować cesarstwo, ale w cesarstwie z kolei jest dużo cięższa sytuacja. Jest oczywiście udany zamach na cesarza Emhyra. No i też trochę mają takie problemy wewnętrzne. Także niekoniecznie tutaj by w takiej najbliższej perspektywie zaatakowali. No i jeszcze mamy opcję, gdzie władzę przejmuje Sigismund Dijkstra i wydaje mi się, że Dijkstra, który stawia na taki rozwój państwa, tej Zjednoczonej Północy, na rozwój gospodarki, mógł też stawiać na umocnienie po prostu kontaktów i handlu z sojusznikami, więc może ewentualnie jakoś by coś doradził królowi Skellige i ewentualnie jakoś go wsparł, jeśli byłaby taka potrzeba. Także no w dwóch takich scenariuszach Hjalmar w najbliższej perspektywie raczej nie zostaje pokonany, tak samo jego państwo, natomiast w jednym scenariuszu prawdopodobnie zostaje potem pokonany. I to jest ten scenariusz, kiedy Nilfgaard podbija Królestwa Północy. Także koniec końców wypada lepiej od Arkuza i zyskałby kolejny punkt.
Kolejna kategoria to sojusznicy, partnerzy. No i właśnie w przypadku północy Arkusa wyróżnić możemy tu Krasnoludy, czy też Linyrię króla Denasa, które były naprawdę potężnymi królestwami, szczególnie Linyria była naprawdę bardzo dobrze rozwinięta i gospodarczo, i posiadała bardzo silne wojsko, także bardzo wartościowy sojusznik. No i generalnie Arkuz dużo liczył na tych sojuszników, także utrzymywał z nimi naprawdę bardzo dobre kontakty i tych sojuszników było całkiem sporo. W przypadku Wysp Skellige ich sojusznikami były oczywiście Królestwa Północy, które tak jak Wyspy Skellige nie chciały, by musiały podporządkować się Nilfgaardowi i nie chciały, by cesarstwo zajęło ich ziemię. No i chociażby z Królestw Północy mamy Temerię, czy będącą najsilniejszym z tych państw Redanię. Zarówno tą pod późniejszymi rządami Dijkstry, jak i Radowida V Srogiego. Także no tutaj sojusznicy Wysp Skellige wypadają też całkiem nieźle. No i na koniec przyjrzeć możemy się też religii. No i w przypadku Kingdoma w 90% przypadków nie wiemy, czy były jakieś kulty, religie w danych państwach. Natomiast jeśli chodzi o Wyspy Skellige, no to takim z takich ważniejszych mieliśmy oczywiście to, że wyznawana była cześć bogini Frei. Mieliśmy chociażby na wyspie Hindarsfjall ogród Frei, ale mieliśmy też inne pomniejsze kulty, chociażby mroczny kult Svalbloda, czyli tego, który był wyznawany w wiosce Fornhala. Mroczne bóstwo, zakazane zresztą. No i pewnie jeszcze jakieś pomniejsze kulty by się znalazły. No, także tutaj ten wątek religijny jest w Wiedźminie dużo, dużo bardziej rozwinięty niżeli w Kingdomie. No też jest to związane z tym, że Wiedźmin jest skierowany do starszego odbiorcy niż Kingdom. No i oczywiście na koniec jeszcze podsumowanie. I jak widzimy, Hjalmar i Arkuz, mimo kilku podobieństw, chociażby takich jak kolor włosów, to, że mają brody, to, że obaj są dość postawnymi wojownikami i to, że obaj przewodzą państwom, których wojownicy są trochę wzorowani na wikingach, no to mają też sporo różnic. Szczególnie jeśli chodzi o charakter, sposób prowadzonej polityki itd., itd. Arkuz w dużej mierze stawiał na swoich sojuszników i ich wsparcie. Stawiał też nie tylko na swoje wojska takie bezpośrednie, tych ludzi, ale też to, że żyli w takim sojuszu właśnie z wywernami, ze smokami i generalnie z tymi wszystkimi pomiotami Jokul. Arkuz znał pewnie Jokul od wielu, wielu lat, także mieli oni silną dość więź. Hjalmar natomiast stawiał na takie przelewanie krwi za swoją ojczyznę, na te rajdy i takie generalnie pokazywanie pazura tych wyspiarzy. Mniej z kolei na rozwój taki wewnętrzny państwa, czego przeciwieństwem była polityka jego siostry Cerys, która właśnie, przy której właśnie Skellige może trochę utraciło swój dawny pazur, ale za to rozwinęło się wewnętrznie, rozwinięta została gospodarka samych wysp. Także tutaj widzimy, że różni są ci władcy jednak i który jest z nich lepszy. No tak patrząc na chociażby na to, w ilu wariantach mają szansę na jakikolwiek mniejszy, większy sukces, no to tutaj lepiej wypada Hjalmar. Chociażby nawet patrząc na to, w ilu scenariuszach jego państwo nie upada lub po prostu nie nastąpi to w najbliższym czasie. Natomiast na przypadku Arkuza mamy ten jeden scenariusz, Wesnan go podbija. No oczywiście mieszkańcy północy pewnie po wydarzeniach z Kingdom Rush Alliance będą chcieli odzyskać swoje ziemię. Czy się to uda? Nie mam pojęcia. Natomiast tak czy inaczej nie będzie to pod rządami Arkuza, gdyż ten zginął podczas właśnie tego, jak zginęła też jego sojuszniczka Jokul. Także jednak uznałbym za lepszego władcę Hjalmara. Mimo iż Hjalmar jest porywczy, jest taki narwany, taki, że chce tylko działać, najpierw robi, potem myśli i generalnie no nie zwraca uwagi na pewne dość ważne aspekty, no to uważam, że jest lepszym władcą, zważając, że w samej stolicy, w samym Kaer Trolde ma też bardzo dobrego administratora, jakim jest jego siostra Cerys, która na pewno dogląda tych takich wewnętrznych spraw. Na początku jeszcze wsparcie miał swojego ojca Kracha, natomiast ten ginie na pokładzie Naglfara podczas ostatecznej bitwy z Dzikim Gonem. Pokonuje go sam Eredin, czyli król Dzikiego Gonu, ale mając taką administratorkę jak Cerys, mając silne wojsko, no i jeszcze ewentualnie wsparcie innych jarlów, którzy służyli radą, no to myślę, że tutaj Hjalmar wypada całkiem nieźle w porównaniu z Arkuzem. Także ja bym go wskazał jako ostatecznego zwycięzcę, takie jest moje zdanie. Oczywiście możecie się z nim zgodzić, bądź też nie. Zachęcam do dyskusji w komentarzach. Piszcie śmiało swoje opinie na temat tych poszczególnych kategorii, na temat ogólnej polityki właśnie obu państw. No i tak nawiązując do tego, co sugerowaliście, no to wydaje mi się, że Hjalmar ze wsparciem właśnie swojej siostry mógłby no, w wielu takich sytuacjach cięższych jakoś sobie poradzić. Może nawet potem siostra go przekonała, że rajdowanie też takie ciągłe może nie być zbyt dobre, żeby tutaj cesarstwa nie, które mimo już było słabsze potem, no to żeby też ich nie prowokować. Natomiast no w przypadku Arkuza, no też nie wiemy na tyle o jego działaniach takich względem innych państw, żebyśmy mogli to dobrze ocenić, tak? Widzimy go tylko, jak już broni się tylko przed wojskami Weznana. Także no takie jest moje zdanie. Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o dawaniu nowych propozycji i cześć!